Na rysunku przedstawiono siatkę graniastosłupa prawidłowego czworokątnego, czyli wiemy, że tutaj w podstawie będzie kwadrat. Oraz zapisano niektóre wyniki tej siatki. Oblicz objętość tego graniastosłupa. Zapisz obliczenia. Wiemy, że ten kawałek jest równy 48, więc jak 48 podzielimy na trzy równe części, to każda z tych trzech części będzie równa 16. Ale wiemy, że przecież tu mamy cztery identyczne prostokąty w polu bocznym prostopadłościanu, czyli tego graniastosłupa, więc tutaj też będzie szesnastka. No ale przecież czytamy, że to jest graniastosłup prawidłowy czworokątny, więc tutaj mamy kwadrat, więc ten pionowy kawałeczek mały też będzie 16. No i w tym momencie dosyć prosto obliczyć wysokość naszej bryły. Otóż od 41, jak zabierzemy o tę szesnastkę, no to obliczymy wysokość 25. No i w tym momencie mamy już trzy wymiary w naszej bryle. Podstawę mamy, wymiary podstawy i tutaj wysokość 25. Korzystamy teraz z wzoru na objętość prostopadłościanu lub z objętości na graniastosłup. Z tego albo z tego wzoru, wszystko jedno. Ja wykorzystam pierwszy wzór, bo mam trzy wymiary 16 razy 16 razy 25. No i tutaj trzeba wykonać rachunki. Objętość 6400 cm3. Dajemy pisemną odpowiedź. Objętość tego graniastosłupa wynosi 6400 cm3.